Myślisz sobie czasami o tym świecie, jak on się będzie zmieniał, jeżeli dzisiaj to czytelnictwo bardzo często opiera się na e, kilkudziesięciu albo kilkuset znakach e, wyczytanych w sieci?
Myślę, że m- mogę obserwować na pewno to, że młodzi ludzie coraz gorzej konstruują zdania, że bardzo ciężko dobrać im słowa. Część osób również nie rozumie znaczenia niektórych słów. Um, już nie mówiąc o tym, że nie zna etymologii ich, to po prostu nie umie ich użyć w, w odpowiednim kontekście. Um, ja się kiedyś spotkałam z takim zdaniem, ty bardzo ładnie mówisz całymi zdaniami. Myślę, że to jest <laughs> jak gdyby, że ja, że ja mówię pełnymi zdaniami.
Mhm.
Myślę, że to jest pokłosie jednak tego, że ja od zawsze czytałam i gdzieś to wchodzi do głowy, żeby swoje myśli konstruować i jakoś je wylewać w sposób werbalny. Natomiast myślę, że będzie, będzie coraz gorzej. Brak czytelnictwa czy brak znajomości kultury powoduje to, że twórcy kultury będą mieli problem z trafieniem do odbiorcy, ponieważ żeby odczytać jakąś sztukę, czy nawet po prostu symbole, trzeba posiadać kod kulturowy. Jeżeli go nie posiadasz, czy nie posiadasz podstawowej wiedzy z zakresu, posłużę się tu przykładem, mitologii Biblii, czyli takiej podstawy, to nie odczytasz pewnych rzeczy. Jeżeli nie wiesz, co symbolizuje Sfinks, to dla ciebie on postawiony w zdaniu nic nie znaczy. E, czy figura tego Sfinksa. No dzisiaj mamy kulturę obrazkową, podobno mamy wtórny analfabetyzm. Rzeczywiście, złapałam się na tym, że na lotnisku czy gdziekolwiek indziej, nie znając słów, możesz wszystko po obrazkach dojść.
Mhm.
Ja natomiast tych słów szukam. Myślę, że będzie coraz trudniej. Myślę, że twórcom teatralnym będzie też coraz trudniej. Że mm, teatr, który się w dużej mierze opiera na słowie, ja myślę o pojęciu takim tradycyjnym teatru, będzie po prostu nie do wytrzymania dla wielu osób.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.